O, dzień dobry. Dawnośmy nie gadali. Ale kadr ładny, nie? Jest chłodno, jest chyba 3 stopnie. Moje klimaty, moja temperatura. Jutro się ścigamy, jutro jest bieg niepodległości. W międzyczasie od tego Rzeszowa wydarzył się jeszcze jeden bieg w Adamowie. On nie poszedł najlepiej, nawet miałem chyba takie lekkie przeczucie, bo go nawet nie nagrywałem. No i potem okazało się, że jednak to była infekcja. Mam nadzieję, że jutro właśnie to potwierdzę, że to nie była kwestia mojego przygotowania, tylko jednak choroba, która nie pozwoliła pobiec dobrze. Tam pobiegłem do 6 kilometra i na 6 kilometrze po prostu całkowicie mnie odcięło. Biegłem nie jakoś za mocno, tylko po 3:52, no i na 6 kilometrze musiałem przejść do marszu, jakieś kłucie mnie złapało i naprawdę źle się czułem, więc już dotruchtałem i skończyłem w 40 minut. No a jutro będę leciał oczywiście, że na życiówkę, czyli oczywiście poniżej 38,48. Chciałbym bardzo połamać 38 minut. Myślę, że tempo 3:50 jest w zasięgu, a 3:48 przy bardzo dobrych warunkach, przy bardzo dobrej grupie, przy wszystkich gwiazdach dobrze ułożonych również jest do zrobienia. Także myślę, że będzie dobrze. Mamy tutaj czapeczkę z kamerą, czapkę, masażer, kamerę, zegarek, koszulka już z numerem, bo przysłali wcześniej, rękawiczki, jakieś jedzenie, tutaj jest jeszcze kofeina w tabletkach, spodenki, no i oczywiście najnowszy nabytek, czyli rokety X2.
Recently. I'm the fittest I've ever been, and there's no question about it, but getting here was maybe the hardest.
It's race day. Emocje przedstartowe. Ostatni start. Trzeba złapać trochę zajawki. O swoich obawach, o swoim planie i jak to będzie dzisiaj wyglądać, to opowiem Wam już w aucie, także jedziemy. Jedziemy na bieg niepodległości 2024. Wszystko w zasadzie mogę powiedzieć, że zgodnie z planem, wszystko co do minuty wyliczone przy sobie mam. Izotonik, kawkę, żelusie i tyle. No myślę, że trasa będzie do Warszawy bardzo fajna. Nie sądzę, aby ktoś tam się wybierał poza ludźmi na marsz dopiero na 14. No i my mamy ten bieg o godzinie 11:11. Fajna godzina do startu. Fajnie w ogóle, że można odsłuchać hymnu i taki klimat tego biegu jest naprawdę taki wzniosły.
Jeszcze tyle tysięcy biegaczy na starcie, no to na pewno robi robotę. Jeżeli chodzi o performance sportowy, no to ja jestem dobrze przygotowany. Wydaje mi się, że będę w stanie potwierdzić to, że w Adamowie to był przypadek. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś mega tłumów na starcie. Na pewno ustawią się ludzie biegnący po 4,20 na kilometr przede mną. Niestety organizator trochę średnio podszedł do tych stref startowych, czyli ustawił je, że najszybsza strefa to jest poniżej 45 minut, a nie poniżej 40 minut. Gdyby kontrolowali na przykład numerki na kolory na numerach startowych przy wejściu do stref, to wtedy nie wpuszczaliby tam ludzi, którzy chcą biec po 40 parę minut. I to fajnie rozwiązane jest w Walencji i wydaje mi się, że to jest w ogóle super podejście. Kontrola na wejściu do stref i deklarację czasów przed startem zawodów. Wracając do obaw, no to dojazd, tak? Największe obawy mam jak zwykle z logistyką, czyli no muszę spędzić teraz około 2 godzin w aucie. Wziąłem sobie masażer taki do nóg, żeby rozmasować sobie, jeszcze chwilę poleżeć przed wyjściem z samochodu, ale jednak te nogi no trochę mogą się zastygnąć przez 2 godziny ciągłej jazdy i zaraz za godzinę start. Druga sprawa jest taka, że kwestia logistyczna, no bo to jest Warszawa. Widzieliście i pamiętacie te obrazki. Dziś nie jedziemy do ścisłego centrum, ale jedziemy do Arkadii i nie wiem, jak tam wjechać samochodem. Ulice są pozamykane. Ja będę godzinę przed startem. Ma startować 17 tysięcy ludzi i wiecie, i jest takie... Wszystkie takie aspekty logistyczne najbardziej mnie stresują. Sam bieg i sam performance dużo, dużo mniej. Ciepło mi.
Startowali biegacze. Oni już powolutku zaraz będą przechodzili na linię startu. Przypominam raz jeszcze, białe koszulki, wszyscy ubrani na biało.
Dziękuję.
3, 2, 1. Tak właśnie wystartował 34. bieg niepodległości w stolicy. Powodzenia na trasie. Wielkie brawa od kibiców dla wszystkich startujących.
Jestem, jestem. GPS mi zgłupiał. Może się zaraz naprawi. Jakie ci tempo pokazuje? Troszkę za szybko.
A u mnie 3:30.
O nie, to nie.
No mówię, jest źle. Ale zaraz kliknę i powinno być git. Ile?
1.
51, dobra. To tak możemy lecieć. 3:50 u mnie.
Idealnie myślę.
Więc bardzo dobrze. GPS wariuje. Na znacznikach muszę łapać.
Dzień dobry. Dziś czapeczka zadamowa jeszcze. Słuchajcie, czas podsumować ten sezon, w zasadzie ten bieg również. Plan minimum wykonany, jest życiówka 38,41. Nie było czasu już nagrywać, wczoraj miałem urodziny mojej mamy, na które musiałem pojechać bezpośrednio z biegu, a jeszcze był marsz o 14, więc trzeba było z Warszawy szybko uciekać. Dzisiaj już na świeżo, po 24 godzinach, po rozmowach też z trenerem, ale zacznijmy najpierw od biegu. 17 tysięcy ludzi, robi to wrażenie logistycznie tego, czego się obawiałem, nie musiałem się obawiać, wyszło to super, dzięki Włodkowi. Włodek nam zarezerwował mi bezpośrednio miejsce obok, z Włodkiem zrobiliśmy rozgrzewkę. Dla mnie warunki były idealne, nie odważyłem się polecieć za Włodkiem do końca, moim celem było go zwolnić na dwóch pierwszych kilometrach, dzięki czemu Włodek poleciał poniżej 38 minut, za co mu serdecznie gratuluję. Ja nie złapałem się jego pleców, wiedziałem po 4-5 kilometrach, że to tempo 3:50 to jest jednak tempo, które będzie moim maksem na dzisiaj i szybciej nie da rady tego zrobić. A od 7 kilometra w zasadzie nie patrzyłem na zegarek i tam straciłem najwięcej. Według Mikołaja pewnie ma rację, straciłem też na treningu piątkowym, gdzie za mocno biegałem, luźne wybiegania i zamiast się oszczędzać, to jednak trochę przeforsowałem. Możliwe, że to była też logistyka wyjazdu, możliwe, że to było 1000 innych rzeczy. Jest życiówka, z życiówkami się nie dyskutuje, apetyt był na więcej, apetyt były na okolicy 38 albo 37,59, było 38,40. Życie. Natomiast to życie jest naprawdę dobre, bo w tym roku, a w zasadzie w sezonie jesiennym mam życiówki na 5 km i na 10 km, czyli dokładnie na tych dystansach, na którym chciałem biegać. Oczywiście one mogłyby być większe, ale zawsze może być szybciej, zawsze może być lepiej. Ja nie mam już 20 paru lat, tylko 40 i ja muszę szukać rezerw w różnych aspektach i tych rezerw właśnie szukamy. Jeżeli chodzi o 5 km, no to 18 minut, czyli czy jak kto woli 17,60.
To jest wynik, który no bardzo mi się podoba, bardzo mnie satysfakcjonuje, jest to mój najlepszy dystans, ja się w tym dystansie najlepiej czuję, umiem w nim cierpieć, umiem go dobrze rozgrywać taktycznie i jestem przekonany, że jak tylko troszeczkę jeszcze się podtrenuję, to wyniki typu 17:30, 17:40 spokojnie są w moim zasięgu. A tutaj mam no cholerny taki dysonans, bo osoby, które biegają tak jak ja piątki, biegają dużo szybciej dyszki, dużo szybciej półmaratony, dużo szybciej maratony. I to jest, uważam, największy problem i to jest coś, nad czym ja bym chciał pracować. Ja muszę się nauczyć dystansu 10 km, muszę zrozumieć jego taktykę, muszę wiedzieć, kiedy przyspieszać, kiedy nie mogę przyspieszyć, kiedy zaryzykować, kiedy nie, bo ja często w dystansie 10 km kończyłem na przykład na 6, na 7 km nie tak, że zwalniałem, tylko przechodziłem do marszu. Na 5 km już to potrafię robić, już nie odcina mnie w taki sposób, a na 10 jeszcze nie potrafię i chciałbym się tego nauczyć. No i tutaj płynnie mogę przejść do podsumowania tego sezonu jesiennego. W tym momencie mam 2 tygodnie roztrenowania. Tydzień bez biegania. Do niedzieli nie biegam nic, absolutnie nic. Taką długą przerwę miałem ostatni raz, jak miałem covida ponad rok temu. Nie wiem, jak to będzie. Moja żona już się przejmuje, już się zastanawia, czy będę do wytrzymania. Postaram się wykorzystać te 2 tygodnie jak najlepiej. W tym drugim tygodniu będzie już takie lekkie wprowadzenie, może 2-3 razy po 5-6 kilometrów jakiegoś takiego luźnego bieganka. Ale teraz będę chciał pójść do fizjo, będę chciał zaleczyć wreszcie ten mój hamstring tendinopathy, czyli coś, z czym biegam cały ten sezon i mogę z tym robić życiówki, jak widać, ale to jest upierdliwe i to warto zaleczyć i może teraz będzie ku temu okazja, więc wprowadzę trochę takiego treningu uzupełniającego. Pewnie pochodzę sobie na basen, jakieś spacerki, ale biegania będzie zero. No i po 2 tygodniach ruszamy z blokiem przygotowawczym do głównego startu wiosennego, czyli do półmaratonu warszawskiego. I teraz po drodze na pewno będę chciał zrobić ze 2 razy jakąś dyszkę, żeby obiegać na tym dystansie, żeby spróbować właśnie powalczyć jakieś życiówki, jeszcze trochę ten czas zbić. No i następnie półmaraton warszawski, który ma pokazać, jak jestem przygotowany do dystansu typu maraton, czyli jaki wynik tam uda mi się nabiegać. To będzie główny start wiosny. Udało mi się dostać na Wings for Life, więc tam będzie jeszcze trochę kombinacji, ale o tym będę rozmawiał z moim trenerem na obozie, który również odbędzie się w styczniu, czyli Passion First Camp 2. Na początku stycznia jadę na obóz na kilka dni. To też myślę, że da mi dodatkowego boosta w sezonie wiosennym. Co fajne, ważę w tym momencie 68,8 kg. To jest jedna z najniższych wag w ogóle ever. Więc to jest zajebiste. Mam nadzieję, że po roztrenowaniu nagle nie będzie 71. I jeszcze na koniec powiem wam trochę o YouTubie, bo też długo filmu nie było. Nie było go dlatego, że nie miałem trochę pomysłów. W Adamowie nie nagrywałem.
Ta kamera nie wytrzymuje całych 10 km, więc nie da się nagrać tak biegu fajnie jak piątek. Myślę, że jak będzie blok przygotowawczy do maratonu poniżej 3 godzin, to będzie fajny, fajny taki sezon, będzie to fajnie można pokazać i jakoś tam zaprezentować. A teraz no to takie vlogaski. Wiem, że lubicie ogólnie oglądać tego typu rzeczy, ja sam czekam na filmy od youtuberów, ale jeżeli spojrzeć na to z punktu widzenia takiego twórcy, powiedzmy jak ja, no to ja trochę nudzę się takimi formatami w kwestii tworzenia ich, a nie oglądania. I mam nadzieję, że następne filmy będą już bardziej takie ciekawe, emocjonalne i tyle. Nagadałem się w ciul, odcinek mocno przegadany, wyniki są fajne, wszystko idzie do przodu, lecimy dalej z tematem i do zobaczenia gdzieś na trasach.